To nie był zły rok dla wieluńskiego punktu krwiodawstwa działającego w strukturze Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi. Chętnych do honorowego oddawania tego życiodajnego płynu na szczęście nie brakuje, choć zawsze mogłoby być więcej.
Każda osoba oddaje czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi. Jest to dużo jak na nasz punkt, ale możemy tutaj zawdzięczać tą liczbę przede wszystkim szkołom. Młodzieży, która an-, jest zawsze zaangażowana, i opiekunom, którzy właściwie promują oddawanie honorowe krwi wśród młodych ludzi.
dwa tysiące dziesiąty rok był lepszym, może dlatego, że w tamtym roku miałyśmy więcej krwi od krwiodawców rodzinnych. Bardzo było dużo wypadków, dużo krwawień, gdzie właśnie ludzie przychodzili, zwłaszcza dla rodziny. W tym roku nie było takich aż bardzo dużo po prostu zapotrzebowań dla krwi rodzinnej i no niestety liczba honorowych dawców się troszkę zmniejszyła u nas w punkcie.
Ale to rzecz jasna nie wszystko. Regionalne Centrum może ponadto pochwalić się tym oto najnowocześniejszym ambulansem medycznym do poboru krwi, który na stałe stacjonuje w Łodzi, choć co oczywiste, bo taki jest jego cel, podróżuje po całym województwie łódzkim, biorąc udział w różnego rodzaju akcjach poboru krwi.
Są to miejscowości i małe, i duże. Stoimy w różnych miejscowościach. Obsługujemy trzy powiaty: wieluński, wieruszowski i pajęczański. Także teraz w ubiegłą, w tą niedzielę, która nadejdzie, będziemy stać w Pajęcznie pod kościołem. Zapraszamy wszystkich chętnych, zdrowych ludzi, którzy by chcieli zobaczyć ambulans, a przy okazji oddać honorowo krew. Serdecznie zapraszamy.
Kiedy zatem ten nowoczesny ambulans przyjedzie do Wielunia?
Wielton dwudziestego drugiego lutego od godziny dwunastej do piętnastej. Natomiast w mieście Wieluń będziemy stać dziesiątego maja, tak wstępnie planujemy, na parkingu koło biblioteki, też w godzinach od dziewiątej do dwunastej.
Pamiętajmy zatem, że honorowe oddawanie krwi nic nas nie kosztuje, może to zrobić każdy zdrowy człowiek i nie tylko przy tak dużych akcjach, jak na przykład Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.